Korfu. Piękne widoki, ciasne drogi i kawałek greckiego raju. No dobrze. Jak już pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka, nasza próba relaksu w Albanii, hmm, powiedzmy, że wyszła średnio. Fajnie było, ale człowiek czasem potrzebuje czegoś bardziej user friendly, gdzie ulice przypominają drogi, a nie tory przeszkód, a je... No to decyzja zapadła. Kierunek Korfu, czyli grecka wyspa, którą wielu nazywa Zielonym Rajem. Od Ksamil do granicy to dosłownie rzut beretem. Niecała godzinka i jesteśmy z powrotem w, no nazwijmy to, cywilizowanej części Europy. Choć to granica, jak to granica. Trochę czekania, trochę pogaduszek z celnikiem, ale w końcu jedziemy dalej. Żeby dostać się na Korfu, musieliśmy złapać prom z miejscowości Igoumenitsa? Chyba tak się to mówi. Koszt około stu dwudziestu euro w obie strony. I to kupowane na miejscu, więc wcale nie tak źle, biorąc pod uwagę, że w sezonie ceny potrafią wystrzelić jak rakieta Elona Muska. Podróż promem trwa około półtorej godziny, a sam prom to taki pływający hotel na budżecie. Duży, z dwoma pokładami, dolnym zamkniętym, klimatyzowanym i górnym, zadaszonym, ale otwartym i przewiewnym. Do tego mały sklepik na pokładzie i jak ktoś zgłodnieje albo mu się kawa zachce, to nie umrze z pragnienia. Kultura pełną gębą. Na Korfu dopłynęliśmy około godziny piętnastej i trzeba było jeszcze doturlać się w okolice Sidari, gdzie mieliśmy nocleg. Na papie-, na mapie wyglądało to niewinnie, ale wiecie jak to jest. Greckie wyspy rządzą się swoimi prawami. Drogi, mm, nazwijmy to, że istnieją. I na tym zostawię swój wywód, żeby nie zniechęcić fanów wyspiarskich klimatów. Na szczęście Alex, nasz mistrz, mistrz improwizacji bookingów last minute, znalazł całkiem przyjemny nocleg z basenem, spokojnej lokalizacji, no i co najważniejsze, pies również mile widziany, co jak wiecie jest u nas priorytetem w tej podróży. Miejsce nie było przy samej plaży, ale za to ustrojne, spokojne i mili ludzie. I wreszcie cisza i święty spokój, bez turystycznego zgiełku. Po rozpakowaniu gratów stwierdziliśmy, że trzeba zrobić małe rozeznanie. Nasz recepcjonista, jak na lokalnego przewodnika przystało, podrzucił nam kilka fajnych wskazówek, gdzie zjeść i co zobaczyć. Plan na wieczór był prosty. Jedziemy do Sidari. Trochę się pokręcimy, zobaczymy, co to za miasteczko, zjemy kolację i ustalimy plan zwiedzania na najbliższe dni.
Sidari? Małe, ale całkiem przyjemne, choć nie ukrywam, klimat mocno brytyjski. Kto był w Magaluf na Majorce, ten wie, o czym mówię. Angielskie puby, fish and chips, muzyka z lat dziewięćdziesiątych i trochę wakacyjnego kiczu. Na szczęście my się tam nie zatrzymaliśmy na dłużej, więc zobaczone, odhaczone i jedziemy dalej. Za to jest tam jedna rzecz, którą zdecydowanie warto zobaczyć: Canal d'Amour, czyli kanał miłości. Legenda mówi, że jeżeli para przepłynie razem ten naturalny wąski kanał, wykuty w skałach e, przez fale, to ich miłość przetrwa wieki. No albo przynajmniej do końca urlopu. Skały wokół mają ciekawe kształty. Woda jest krystalicznie czysta, a miejsce przyciąga zakochanych i instagramowiczów z całego świata. Idealne miejsce na pamiątkowe zdjęcia i chwilę relaksu. My tego dnia ograniczyliśmy się do krótkiego spaceru i szybkiej kolacji, bo po tych wojażach marzyliśmy już tylko o spaniu. Ciąg dalszy naszej korfijskiej przygody. Tym razem postanowiliśmy, że nie będziemy się zbytnio przemęczać. Żadnego latania po muzeach, zdobywania szczytów czy zwiedzania na czas jak w szkole wycieczka. Plan był prosty i genialny. Spanie do której się da, powolne śniadanie, a właściwie kawa przy basenie, potem leniwe przewracanie się z boku na bok, a późniejsze popołudnie zaplanowaliśmy obiadokolację w jednym z poleconych e, miejsc, tawernie, no i obowiązkowy punkt programu zachód słońca. I powiem Wam jedno. Korfu ma naprawdę jedne z, jeden z najpiękniejszych zachodów słońca, jakie widziałam w życiu. Serio. Do tej pory e, podobne widoki udało mi się zobaczyć chyba tylko w Chile, na wybrzeżu Pacyfiku. Tutaj, na Korfu, jest coś niesamowitego w tym, jak słońce powoli zanika za linią morza, zostawiając niebo w odcieniach pomarańczu, różu i fioletu. Trochę jakby ktoś z Photoshopem przesadził, ale wszystko dzieje się naprawdę. Jeśli macie ochotę na taki widok w dobrym stylu, to zdecydowanie polecam Seven Heaven Cafe. Idealne miejsce, żeby usiąść z piwem, drinkiem albo kawą w ręku, rozsiąść się wygodnie i po prostu patrzeć. Do tego spory parking, co jak na greckie standardy jest prawie jak wygrana w totka, więc nie musicie się stresować, gdzie zostawić auto, a z tej wysokości doskonale widać też słynną Logas Beach, czyli jedną z najbardziej malowniczych plaż na wyspie. Super klimat.
No i ciekawostka. Wyspa Korfu leży na tyle specyficznie, że zachody słońca od strony zachodniej są wyjątkowo spektakularne, szczególnie latem. Co ciekawe, niektórzy lokalni przewodnicy żartują, że turyści potrafią e, zająć najlepsze miejsca godzinę przed zachodem, żeby zarezerwować sobie słońce. Najlepsze punkty widokowe to właśnie okolice Logas Beach, Cape Drastis, Pe- Pelekas Village, gdzie z tak zwanym e, tronem Zeusa można e, obserwować, jak słońce tonie w morzu. Legenda głosi, że każdy, kto zobaczy zachód słońca z Logas Beach i zdąży pomyśleć życzenie, zanim słońce całkowicie zniknie, ma szansę na jego spełnienie. Czy to działa? No nie wiem, sprawdźcie sami. W najgorszym wypadku zostanie Wam piękne wspomnienie i zdjęcie na media społecznościowe. No a co do tych nazw, to sprawdźcie sobie w internecie i zostawię je też w opisie tego odcinka, bo moja wymowa grecka jest kulejąca. No dobra, dzień numer dwa. Tym razem nieco bardziej aktywnie. Po wczorajszym lenistwie i zachodach słońca stwierdziliśmy, że czas się trochę poruszać. Co prawda plan nie zakładał maratonu, ale już takie aktywniejsze wakacje jak najbardziej. Polecono nam miejsce, które właśnie nazywa się Tronem Zeusa, a jak się dobrze e, poszpera, to możecie je też znaleźć pod nazwą Kaiser Tron, czyli Tron Cesarza. Ta nazwa wzięła się stąd, że na początku dwudziestego wieku cesarz niemiecki Wilhelm drugi, który był pie- e, wielkim fanem Korfu i zresztą właścicielem słynnego pałacu właśnie na wyspie, szczególnie upodobał sobie ten punkt widokowy. E, z tego miejsca widać praktycznie całą zachodnią część wyspy, a przy dobrej pogodzie nawet wybrzeże kontynentalne Grecji i Albanii. Mówiąc krótko, widok godny samego Zeusa. Doje-, dojechać z naszego hotelu zajęło nam to około dwadzieścia minut, no ale jak to na Korfu, samo <laughs> zaparkowanie to już inna bajka. Wąsko, ciasno, zero darmowych miejsc, wszystko płatne, ale w końcu udało nam się upolować kawałek asfaltu i zostawiliśmy tam auto. Parking około pięciu sześciu euro za kilka godzin, więc nie ma tragedii. Następnie ruszyliśmy w stronę plaży, e, która znajduje się u stóp tego słynnego wzgórza. Droga e, nie była najłatwiejsza, stromo w dół po kamieniach, więc jeśli ktoś wpadnie na pomysł, żeby iść w japonkach albo klapkach, to gwarantuję, że palce pobija-, pobijacie sobie szybciej, niż zdążycie pomyśleć e, suwlaki.
Do tego słońce pali jak szalone, więc bez nakrycia głowy i butelki wody ani rusz. Ale za to widok, no czyste złoto. Z każdej strony coś niesamowitego. Błękitne morze, zieleń gór, białe skały, Grecja w najlepszym wydaniu. Po dojściu na plażę, niezależnie czy wybierzecie stronę prawą czy lewą, czeka Was najlepsza nagroda, czyli zanurzenie się w chłodnym, turkusowych wodach Morza Jońskiego. Uwierzcie mi, w tamtym momencie nie ma nic lepszego. Co do tej wspinaczki, to takie praktyczne informacje. Na tej plaży nie znajdziecie żadnych udogodnień, zero sklepików, zero sprzedawców wędrujących z wodą albo lodami. To taki naturalny, dziki kawałek raju. Piękny, ale trzeba być przygotowanym, dlatego zabierzcie ze sobą wodę, coś do jedzenia, no i obowiązkowo dobre buty. Dla tych, którzy nie mają ochoty na kamieniste wędrówki, jest też opcja bardziej na luzie, czyli dopłynięcie łódką. Na pewno mniej męcząca, a równie przyjemna. My nie skorzystaliśmy, więc nie powiem Wam dokładnie, ile to kosztuje, ale z tego, co słyszałam, to ceny są dość przystępne i wiele osób właśnie tak dostaje się na tę plażę. Po całym dniu plażowania i piknikowania tym razem byliśmy przygotowani, bo wzięliśmy ze sobą kanapki, wodę, wszystko spakowane. Wróciliśmy do hotelu na zasłużony odpoczynek. Wiadomo, klimatyzowane pomieszczenie, cisza, basen, no życie na poziomie. Ok, kolejny dzień, czas na stolicę wyspy, czyli Korfu Town, znany też jako Kerkika, Kerkira, Kerkira, Jezus Maria, te nazwy. Tym razem plan był ambitny, zwiedzanie stolicy. Po wczorajszym leżeniu, leżeniu i maszerowaniu postanowiliśmy ruszyć nogi trochę bardziej na brukowych ulicach. Wyjechaliśmy wcześniej, żeby ominąć korki, bo wiadomo, sezon, turyści, a drogi tutaj, no cóż, powiedzmy, że są specyficzne. Ale o tym jeszcze będzie. Udało się zaparkować całkiem blisko w okolicach Starego Zamku, co jak na Korfu to już prawdziwy sukces, bo z parkingiem tutaj bywa różnie. Zaczęliśmy od wizyty przy Starym Młynie, który znajduje się przy południowym deptaku. Idealne miejsce, żeby złapać trochę klimatu miasta i zrobić pierwsze zdjęcia. A potem ruszyliśmy na Stare Miasto, czyli prawdziwe serce stolicy. Kerkira ma w sobie niesamowity miks kultur. To trochę taka mieszanka Grecji, Włoch i czasem nawet Francji. Przez wieki Korfu było pod panowaniem Wenecjan, Francuzów, Brytyjczyków, a ślady tego widać wszędzie, w architekturze, kuchni i klimacie uliczek. Stare miasto Kerkiry Wpisane jest na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Spacerując po tych uliczkach naprawdę czuć ducha historii. Znajdziecie tu dwie twierdze, starą fortecę i nową fortecę, które nie do końca są aż tak nowe, bo obie powstały w czasach panowania Wenecjan, żeby chronić wyspę przed piratami i Turkami. Jednym z najbardziej charakterystycznych punktów jest Liston Promena-, Promenade, elegancki deptak z kawarniami, wzorowany na paryski Rue de Rivoli. Idealne miejsce na kawę i podziwianie ludzi. Albo jeśli ktoś woli, ludzi podziwiających innych ludzi. Jeśli ktoś ma ochotę na odrobinę luksusu i historii, można za-, zajrzeć do Pałacu Świętego Michała i Świętego Jerzego, który obecnie mieści się w Muzeum Sztuki Azjatyckiej. Dość zaskakujące miejsce na greckiej wyspie, ale przez to jeszcze, ale przez to jest takie właśnie ciekawe. No a wracając do naszego spaceru. Stare miasto to totalny miks. Z jednej strony lokalne, klimatyczne sklepiki z rękodziełem, biżuterią, oliwą, z drugiej klasyka gatunku made in China, ma- magnesy, dmuchane materace i wszystko to, co znajdziecie na każdym wakacyjnym deptaku. Ale mimo tego jest tu naprawdę przyjemne, faj-, przyjemnie, fajny vibe, mili ludzie, zero spiny. Po drodze zrobiliśmy kilka przystanków na pamiątki i prezenty dla, dla najbliższych, a że człowiek nie żyje tylko widokami, oczywiście też było jedzonko. Lokalne tawerny, świeże owoce morza, cacyki, no i obowiązkowo kawa, no bo bez kawy wiadomo, ciężko żyć. Po południu ruszyliśmy z powrotem do hotelu. E, trasa w teorii prosta, koło godziny jazdy, ale greckie realia szybko zweryfikowały nasze plany. Drogi, jak już wcześniej wspominałam, takie sobie, kręte, wąskie, asfalt miejscami pamięta lepsze czasy, a o oświetleniu ulicznym można tylko pomarzyć. Ma się momentami wrażenie, że jakby Unia Europejska tu trochę jeszcze nie dotarła, albo przynajmniej zgubiła się gdzieś po drodze. Nie chodzi tylko o drogi, generalnie wyspa momentami sprawia wrażenie lekko zaniedbanej. Śmieci, dziurawe chodniki, transport publiczny raczej symboliczny, ale i to ogromne ale, wszystko to nagra-, nadrabiają ludzie. Przemili, uśmiechnięci, pomocni. To dzięki nim Korfu ma w sobie ten klimat, który sprawia, że mimo niedociągnięć chce się tu być.
Okej. Ostatni dzień na Korfu, czyli chill, książka, regeneracja, no i wisienka na torcie. Nasz ostatni dzień na Korfu, a właściwie ostatni przed powrotem do Albanii i dalszą drogę do Czarnogóry, postanowiliśmy totalnie wyluzować. Żadnych atrakcji, żadnego zwiedzania, tylko leniuchowanie przy basenie. Książka, kawa i reset. Ktoś powie nuda, my powiemy błogosławieństwo dla duszy i ciała. Wieczór zaplanowaliśmy trochę bardziej ambitnie, bo w końcu trzeba było godnie pożegnać Korfu. Wybraliśmy mega polecane miejsce, o którym słyszeliśmy już kilka razy. E, nazywa się ono The Fisherman Village. Ciężko to nawet jednoznacznie nazwać tawerną, knajpą, restauracją. No raczej e, takie miejsce jak z bajki, gdzie nie dojeżdża żadna droga, gdzie trzeba się trochę postarać, żeby tam dotrzeć, ale jak już się uda, człowiek nie chce stamtąd wychodzić. Piękny zachód słońca, e, cudowne jedzenie i atmosfera. Nie ma tu klasycznego menu. Serwują to, co złowili danego dnia i co kucharz uzna za godne podania. Wszystko świeże, prosto z morza, lokalne, pachniące ziołami i oliwą. Do tego domowe wino, które jak to zwykle bywa w takich miejscach smakuje tak, że człowiek zaczyna się zastanawiać, czy nie zostać tu na zawsze. No a przynajmniej na dłużej niż planował. Generalnie to był świetnie spędzony wieczór. Idealne zakończenie naszego pobytu. No i wiecie co? Ludzie byli tak mili, nie mieliśmy przy sobie za żadnej gotówki i więc pozwolili nam zrobić przelew, jak wrócimy do hotelu, bo poza tym nie było tam żadnego zasięgu. Mega atmosfera, polecam, jeżeli kiedyś będziecie, poszukajcie. Perełka na torcie tej wyspy, jeśli chodzi o jedzenie. I wiecie co? To był nasz pierwszy kontakt z Grecją i z grecką kulturą, ludźmi i ich vibe'em i sposobem życia. I szczerze, mega pozytywne zaskoczenie. Te kilka dni totalnie zmieniły bieg naszych wakacji. Z przygody pełnej nerwów i frustracji, o tym słuchaliście oczywiście w poprzednim odcinku, w coś, co przerodziło się w regularny, coroczny romans z Grecją i jej wyspami. I tak właśnie rozpoczęła się nasza grecka przygoda, która, jak się okazało, co roku toczy się na innej wyspie. No a na koniec tips and tricks dla tych, którzy planują wyprawę na Korfu. Kilka e, ciekawostek. Samochód e, to must have. Bez auta porusza się po wyspie e, No, bardzo trudno. Praktycznie jest to niemożliwe. A komunikacja publiczna działa, powiedzmy, że bardzo wakacyjnie i w greckim tempie, ok? Z parkowaniem bywa różnie, szczególnie w miasteczkach turystycznych i stolicy, więc cierpliwość obowiązkowa. Drogi wąskie i kręte. Asfalt czasem pamięta czasy starożytnych Greków, a oświetlenia po zmroku brak, więc warto wracać przed nocą. Plaże. Wybór ogromny. Dzikie, kamieniste, z klifami, ale też szerokie, piaszczyste, z leżakami. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jedzenie. No dla mnie bajka. Lokalne tawerny, świeże ryby, oliwa, feta, greckie wino. Nie musicie szukać restauracji z gwiazdkami Michelin. Najlepsze knajpy często wyglądają jak prowizoryczne altanki, ale to właśnie tam czeka na Was prawdziwa uczta. Ceny? W sezonie może być różnie, ale da się znaleźć budżetowe opcje, szczególnie jak ktoś się ruszy poza typowo turystyczne regiony. Podróż z psem, no wiadomo, w naszym wypadku było to, była to konieczność. Sporo miejsc jest przyjaznym, przyjaznych czworonogom, ale nie wszędzie, więc warto wcześniej sprawdzić. Słońce. Bez kremu, z filtrem i wody ani rusz. Korfu potrafi nieźle przypiec, ale jest to coś wspaniałego. Wyspa pełna klimatu. No i to by było na tyle z Korfu. Jeśli zastanawialiście się, e, czy warto, to już wiecie, że zdecydowanie tak. Piękne widoki, pyszne jedzenie, zachody słońca, które zostają w głowie na długo i klimat, który trudno znaleźć gdzie indziej. A jeśli nie Korfu, to Grecja ma jeszcze sporo innych wysp, o których Wam na pewno opowiem w kolejnych odcinkach. Dzięki, że byliście z nami na tych greckich wakacjach. Trzymajcie się i do usłyszenia na szlaku kolejnej przygody. Nie zapomnijcie subskrybować mój kanał na kolejne update'y i odcinki podcastu Podwórza. Cześć!